Otwieramy i konfigurujemy najnowszy telewizor Sony Bravia trzy. To niedroga propozycja L C D L E D z odświeżaniem sześćdziesiąt herców, która może być idealna do codziennego oglądania filmów i seriali. Zabieramy się za unboxing. Szczegółowe testy telewizorów znajdziesz na h d t v polska kropka com. Tak prezentuje się Sony Bravia trzy w pełnej okazałości. Wkrótce nasz test, a cenę tego modelu znajdziesz w komentarzu.